Hej kochani, witam wszystkich, z tej strony IsaYuki. Zapraszam do kolejnego spotkania w serii Zagrajmy w Uncharted 2 Pośród Złodziei. Razem tutaj z lewitującymi dziewczętami w powietrzu, jak widzicie, weszły skubane, chociaż Nathan, nie, Nathan nawet. No już lepiej, już lepiej. I zeszłam na dół, żeby się móc z wami również z nimi pięknie przywitać. Teraz tak, wciąż mamy nasz granatnik, na razie przy nim zostaniemy. Tutaj najwidoczniej schodzimy w dół. Rozglądałam się już za skarbem, tutaj go nie ma w tym miejscu, co nie oznacza, że jakiegoś nie ma dalej. Tylko wow.
Nate, uważaj!
No dobra, ilu ich naraz rozwaliliśmy? Już? No już. Patrzcie, jak się granatnik przydał, no.
Chyba musimy dostać się na tę półkę.
Spróbujmy z wózkiem.
Masz!
I już pewnie, że tak, tylko może któryś upuścił granat? No i w sumie może coś się gdzieś świeci? Oj, no dobra, czyli co? We dwójkę będziemy przepychać, tak? No to dobra. Mhm.
Wystarczy.
Dobra robota.
Dzięki za pomoc, Chloe.
Nie ma sprawy.
No pewnie. Dokładnie. Okej, widzę, że tam chyba droga prowadzi dalej, ale tutaj tak jakby można było po czymś... Ej, tam się coś błyszczy? Tam się błyszczy skarb. Się błyszczy skarb. A jest nim niezwykła brązowa maska. No w sumie niezwykła, bo skubany od oglądania telewizji aż mu oczy wyszły na wierzch. O, jaka maska, zakłada, że nic nie widzisz. To się dopiero nazywa maska. Patrzcie, jak tu jest fajnie zrobiony ten skarb. Był tak ukryty na tym drzewie. No dobra, czyli w lewo nie ma przejścia. Tak jak mówię, no mniej więcej kojarzę drogi i przejścia, którędy mamy iść. Ale ja jestem... Najlepsze jest to, że mówię wam, przeszłam tą grę już na poziomie super trudnym również. Więc mam nawet to osiągnięcie zdobyte.
Tam jest.
Jaka ładna muzyka. Jaki ładny ten, no.
No dobra. No właśnie, a o co chodzi? Mam nawet to osiągnięcie kamera się coś siedzi i koniec w ten sposób, tak? Już mogę kamerę obracać? Dzięki, kamera. Drzewa, drzewa. Właśnie. Mam już zdobyte osiągnięcie właśnie.
O cholera, padnij! Strażnicy też tu są! Strzelać w nich!
A może sami się wystrzelają trochę, co? Poczekamy, zobaczymy kto kogo. Nas jeszcze nikt nie atakuje. No nie? Już nas zauważyli? No ten jest najcięższy jednak, wolałabym najpierw tych strażników pokonać. O, o.
Uwaga! O, świetnie.
Naprawdę? Granatnik nie? Granatnik was nie rusza? Weźcie, bo ten tu idzie. Dawaj go, ręcznie. No wiesz co? Tamten jest w biegu, nie będę w sumie marnować amunicji. Teraz tak, kto mi się tu jeszcze? Jest jeszcze któryś z tych strasznych przeciwników? Jest, bo jeszcze tam gdzieś strzelają w tamtą stronę. Gdzie on tam jest? Widzę go, dobra, ale do niego nie dorzucę w sumie. O! We trzech. No nie, nie dostali. Nie dostali na tyle, co bym chciała, żeby dostali. Przydałaby mi się już ta Dzięki, Elena, myślałam, że to we mnie. No nie, i przyszedł kolejny taki wredny. Weź tu teraz do niego strzelaj. Jak granatów nie mam. No dobra, tu jakiś upuścił jakąś broń. Jest lepiej. Słyszę tego tutaj strasznego. O, dziewczyny mu już ściągły ten. Pozbyliście się już tamtego przeciwnika? O nie. Jeszcze jest ten tu. Ale może by dostał od tamtego. Tamten też w sumie w nas bardziej celuje. Bo on jak już tutaj będzie, to on się skupi. Kurczę, zrobimy tak. Ja to bym jednak pobiegła po tą kuszę.
O nie. No niby we mnie jeszcze nie strzelił, ale to jest kwestia dosłownie chwili. W kogo on strzela? W Chloe czy? Trochę tak jakby w Chloe, w sumie obaj się na niemu uparli. Dzięki.
Świetnie.
O to mi chodziło.
Uważaj na gości z procami!
No właśnie. O to chodziło, żeby na nich uważać właśnie. Pytanie, czy jest tu gdzieś jeszcze... Ło.
Jest ich coraz więcej!
Nie to. Nie to. Oni... Gdzie oni są? Któryś we mnie rzucił.
Gincie, dranie!
O, jeden tak. Ło, prawie by mnie załatwił. Jeszcze jeden. Tu jest jeszcze trochę amunicji. Oj, to jeszcze nie koniec. Na dole jest. Dawaj, ja pierwsza. Mam cię.
Okej, teren czysty.
Ło. Teren... O! No idealnie. O proszę. Pewnie. A czemu nie? Hok hak w kształcie klejnotu Mani. A, kamień Cintamani. Cintamani w sumie, bo zauważyłam, że Nathan raz mówi Cintamani, a raz mówi Cintamani. Słuchajcie, zostajemy z kuszą na razie, chociaż trzy naboje. No nie wiem, no trochę, no dobra, jednak pozbierajmy sobie te M4. Będzie bezpieczniej. Nie, tego nie, to. Nie to. Dzięki. Amunicji trochę. Mikro to jest słaba broń, ale granaty mam full. Okej. Teraz tak. No mikro nie chcę. Szogunów też nie chcę. Co mi tu jeszcze panowie zostawiliście, co? Jaka tam broń jeszcze leży luzem? Bo jeżeli chodzi o broń pistoletową, to mam pewien niedosyt w tej chwili. Brakuje mi. No amunicję mam na full, no to tutaj nic nie zrobimy.
No i tylko mikro. Nie mieliście z czym biegać. No dobra, no to uzupełnijmy już sobie. Aha, i tyle, tak? No dobrze. Ale jesteście przydatni. Przerzućmy sobie na M4. W razie W. A teraz ruszamy dalej. Tu leży jeszcze więcej czwórki. W tą to w sumie ja upuściłam. Ta muzyka to się taka trochę wydaje.
Gdzieś tu musi być kamień. Spróbujmy poszukać na górze.
No dobrze. No dokładnie. No dokładnie. No dobrze. Ja się tylko tak staram rozglądać, czy nie ma tu gdzieś czegoś. A jest. A jest. Wypluj to. Dzięki. Łowca skarbów niedościgniony. Jest. Mamy 100 skarbów. Drewniana maska. Wadżra pani? Może być. Niech będzie. I tak naprawdę został nam już tylko jeden skarb, czyli ten artefakt osobliwy, którego musimy sobie wypatrywać. W sumie tam, gdzie była ta strzelanka, mogliśmy zostawić ich, żeby się rozstrzelali nawzajem. Teraz tak, czy on jest gdzieś tu?
Chodź, pośpieszmy się.
Śpieszymy się, śpieszymy się. Czy on jest gdzieś tu? W sumie to go nie widzę. Ciekawe, czy jak się resetuje grę, to czy ten artefakt też się jakoś resetuje. Ło, jaka Chloe wściekła. <laughs> No dobra, tu go nie widzę, tu go też nie widzę. Wydawało mi się, że on gdzieś był chyba w tej okolicy. No może nie, może niekoniecznie, może nie mam racji. Może się okazać, że po zebraniu go jeden raz już go nie można zebrać po raz kolejny. Nie widzę go nigdzie w sumie. No nic, jeżeli jednak gdzieś tam był, to wam dam znać i wam go pokażę jeszcze z raz. O, dziura, otwór.
Tutaj troszkę świecidełek.
W porządku, jesteśmy prawie na miejscu.
No tak to wygląda w sumie. Oj, czyżbym niepotrzebnie cięła misję?
Oto on. Kamień Cintamani.
Nie wierzę, że ich wyprzedziliśmy.
Przepiękny.
Ta. Wspaniały. Ech, rozwalmy go i spadajmy stąd.
Czekaj. Coś jest nie tak.
Jak to?
Marco Polo się pomylił. To nie szafir, to bursztyn.
Bursztyn?
Tak, skamieniała żywica. Drzewne soki. Czekajcie no.
Co to jest?
Chyba se jaja robicie.
Halo, Nate!
Nie cierpię, jak to robi.
Opowiedz mi o tym.
Jak mogłem to przegapić?
Co takiego?
To nie kamień, to żywica. Soki, soki drzewa życia.
Dobra, czekaj, zgubiłam się. Tego drzewa?
Nie. Tamtego.
Tam jest Lazarewicz.
Idzie do drzewa. O Boże, czarne zęby.
Co?
Czarne zęby tych strażników i ciała na Borneo. Jedli żywicę, a ona ich jakoś odmieniła.
Myślisz, że Lazarewicz chce to zrobić?
Naprawdę chcesz tu poczekać i się przekonać?
Brawo, Sherlocku. Dobra robota.
Flynn? Jezu!
O, Harry.
Co jest, stary? Zmartwiony, że sukin Lazar cię ubiegł? Chyba musieliście się minąć. Pomyślałem, że poczekam, aż wpadniecie na imprezę.
A o czym ty mówisz?
No może właśnie tego chciał staruszek Zoran. Jest mądrzejszy niż wygląda.
Wciąż możemy go powstrzymać.
Elena, nie.
Nie, możemy ci pomóc.
Sorry, duszko. To nie film. A ty nie jesteś dzielną dziewczyną, która nawraca łotra i ratuje świat. To po prostu nie tak.
Flynn, słuchaj mnie.
Prezent pożegnalny od Lazarewicza. Szkoda, że nie zostawił zawleczki.
Cofnij się! Nie. Elena! Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Zabierzemy cię stąd.
Nie, powstrzymaj Lazarewicza, idźcie.
Nie ma mowy. Chodź!
O cholera.
Dobra, mam ją, osłaniaj mnie.
Odciąć im drogę!
Idźcie tam.
Lazarewicz.
Wali Lazarewicza. Musimy wyciągnąć stąd Elenę.
No to teraz się będziemy tłuc.
Oczyszczę drogę!
Dorzucę to stąd? Nie, jednak nie. Dobra. Dobra, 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 biedna Elena.
Śmiało, skarbie, dasz radę. Trzymaj się. Zaczekaj tu.
Macie? No na tego gościa po prostu nie działa. Podejdź bliżej.
Uwaga!
Jeszcze raz. No co wy, chłopaki, jesteście od ten? A i dorzucił jeszcze, no. Jeszcze jeden by się przydał. No dobra, to teraz tak, snajperzy. Wkurzające. Jeden. Macie kulkę. Oj, no to mnie ktoś jeszcze zdążył trafić. Super. No dzięki. Dorzucisz? No musiał.
Spadać!
No musiał po prostu, bo by było nieważne. W sumie stąd to mnie trafi może jeden. Mam cię. Mam cię. Też coś ze snajperki?
Za mną!
Musimy już iść.
Proszę.
Śmiało, dasz radę. Uważaj, okej.
Mamy towarzystwo.
Jeszcze trochę, idziemy. Okej, zaczekaj.
W sumie tutaj ten karabin też by nie był takim złym pomysłem. No dobra. Rzuciłabym wam już ten granat, ale no, pasuje, żeby tamten gościu jednak zniknął. Podszedł do was. O. O kurczę.
Wykurzyć go!
No nieźle, dzięki. No dobra, widzę, że to tak łatwo nie pójdzie. Dobra, jak ta snajperka jeszcze się tu trzyma? Czy ze snajperki mogę ich trafić? No trafić niby mogę, ale czy to im zabiera coś życia?
Na razie.
Okej, coś jednak zabiera.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Mam dziada, mam go. Wiesz, shotgunem to sobie możesz do mnie strzelać z daleka. No, dziewczyny dostaną za chwilę.
Uwaga! Nie zatrzymuj się!
Musimy już iść. Śmiało, dasz radę.
<laughs> Ojej, Elena.
No to jazda.
Elena, w porządku?
No, daję radę, no.
Musimy iść dalej.
Snajperki tutaj leżą, tak nieładnie rozrzucone, tak jakby miały być podniesione, no nie wiem.
Uważaj, gdzie idziesz!
Dasz radę, jeszcze jeden duży krok.
Dobra, to idziemy. Musimy się przemknąć.
Chodź, chodź, patrz, pusto jest.
No to ja.
Dobra. Ten był chyba ostatni. Hej. Hej, Elena, jak się czujesz?
Nie za dobrze.
Wyzdrowiejesz? Liczę na ciebie. Uciekaj do bramy, najszybciej jak potrafisz.
Jak to? O co ci chodzi? O nie. Nie ma mowy.
Słuchaj, muszę to dokończyć.
Nie, nie musisz. Nawet się nie waż bawić w jakieś głupie krucjaty.
Zabierz ją stąd.
Nie bez ciebie.
Jeśli ta substancja naprawdę może odmienić Lazarewicza i jego armię, jeśli rzeczywiście stanie się niezwyciężony, a ja nie spróbuję go powstrzymać.
Nie rób tego! To samobójstwo. Wiesz o tym.
Idź już. Uciekaj stąd najdalej jak potrafisz.
A my sobie w tym momencie utniemy odcinek, żeby nie było.
Co ja do diabła wyprawiam?
I zanim wejdziemy tam do tej jaskini, to sobie tu się pożegnamy jednak. Dziewczyn stąd już raczej nie widać, jakbyśmy nawet chcieli na nie troszeczkę gdzieś tam zerknąć. No właśnie, Nathan się nawet już nie chce wspinać po tych rzeczach z powrotem. No dokładnie. Także liczymy, że uciekną, a my się tutaj pożegnamy. Tego artefaktu tam nie było, więc prawdopodobnie był już podniesiony. Ja wam po prostu pokażę, jak on wyglądał przy okazji, dobrze? A teraz życzę wam dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć! Ej, i zobaczcie, jednak znalazłam ten skarb. Zaraz przed wejściem na samą górę. Tutaj się tak ukrył strasznie. <laughs> Kolekcja Mistrza Złodziei. Tak mi się wydawało, że srebrne to jeszcze nie było to. Brązowa głowa posągu. Kiedyś mieliśmy złotą. O, tutaj. Tu mamy brązową, a to oznacza, że mamy wszystkie skarby i osobliwy artefakt. Także w tym miejscu razem z dziewczynami jeszcze przed tym, jak dostały niestety trochę po kościach, żegnam się z wami raz jeszcze i ostatni odcinek przed nami, czyli ostatnia walka. Także raz jeszcze dziękuję za wspólną grę, życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!